Wow, jaki ogromny stos popytów! Dziwne, wydaje mi się, że mój jest zepsuty. Nie mogę nic nacisnąć. I co masz zamiar zrobić? Przestań to wąchać, nie wolno tego jeść. Mylisz się, mój popyt jest zrobiony z żelków i jest naprawdę dobry. Wow, to jest dopiero szczęście. Kurczę, niewiele już zostało. Szybko się z tym uporałam. Co tak patrzycie? Teraz wy? Może moje popyty też są z żelków? Chyba nie są zbyt twarde. To czekolada! Mam nawet więcej szczęścia niż się spodziewałam. Moja ulubiona biała czekolada z cukierkami w środku. Żałuję, że nie mogę tego skosztować. Masz rację, Phoebe. Nie zamierzam się dzielić. Mia, jesteś cała brudna. Wielkie mi rzeczy. Mogę to szybko naprawić. I po wszystkim. Prawie czysto.
Okay.
Zostałem tylko ja. I to jest świetna wiadomość. Ciekawe, z czego są moje popyty. Nie wygląda to ani na czekoladę, ani na żelki. Są prawdziwe! Jak fajnie! Można się nimi pobawić. Boże, jakie to jest kojące. Zdecydowanie to mi się teraz przyda. Wow, chipsy! To wspaniała wiadomość. Ale dlaczego każdy z nas ma tylko jedno opakowanie? Nie wiem. Myślę, że mimo wszystko trzeba spróbować. I co tam masz, Phoebe? Jeszcze tego nie rozumiem.
Oh no!
Chips spadł ci prosto w oko, to takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. Myślałam, że opakowanie jest puste. Dobrze, że chociaż coś przekąsiłam. No i po wszystkim. Dobra, czas sprawdzić, co ja mam. Mam nadzieję, że to będzie większa porcja. Nie wierzę! Ta puszka nie ma dna. I nie ma w niej też chipsów. Spójrz na stół. A, tutaj są, jak mogłem to przegapić. Myślę, że jest ich stuzin. To zdecydowanie lepsze niż jeden chips. Gratulacje. Co z tobą? Musiałem się nawdychać przypraw. Bardzo chce mi się kichać. O, chyba jest lepiej. Przyszedł czas, żeby coś zjeść. Znowu się zaczyna. Zdmuchnąłeś wszystkie chipsy. Kurczę. Mia, nie popełniaj tych samych błędów, co ja. Zaufaj mi, wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Wow, jak dużo chipsów. Wręcz się nie kończą. Jest ich chyba ze 100. Nie masz nic przeciwko temu, żebym spróbował? Oczywiście, że mam. Nie zbliżaj się do mojego jedzenia. Poradzę sobie bez twojej pomocy.
To niewiarygodne! Jak ty to wszystko w sobie zmieściłaś? Nie takie rzeczy potrafię. Chyba ktoś tu się krztusi. Trzeba uratować Miję. Chwileczkę, już pędzę z pomocą. Proszę. No, bardzo dziękuję, Denny. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Co z tą kolą? Wystrzeliła we wszystkie strony. To jakiś koszmar. Jestem cała mokra. Nie wiem, jak to się stało. Jak dużo KitKatów! Nie powiedziałabym, że jest ich dużo. Mam zaledwie 10 sztuk. A Phoebe ma tylko jednego. Peszek. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy ze wszystkich. Ostrożniej, nie musisz rzucać we mnie opakowaniami. Jaka gruba warstwa czekolady, fantastycznie. Uwielbiam ten wafelek w środku. Obrzuciłaś nas okruchami. Przepraszam, to było przypadkowo. Zapamiętamy ci to. Teraz Mia musi zająć się swoimi batonikami. Myślę, że to świetny pomysł. Jak zręcznie i szybko pozbyłaś się opakowań, super! Były zupełnie niepotrzebne. Interesuje mnie tylko czekolada. Nie potrafię chyba pokroić tego widelcem i nożem. Poradzę sobie bez nich. Co za smak! Jest niewiarygodny. Nie mogę się zatrzymać. To są najlepsze batony na świecie. Gdzie się podziały twoje maniery, Mia? Nie zachowujesz się jak ty. O, jeden batonik upadł. Zabieraj go szybko, nie chciałbym za niego oberwać. Masz rację, Denny. Każdy, kto próbuje zabrać mi jedzenie, powinien obawiać się kary. Denny, opamiętaj się. Masz jeszcze ze 100 czekoladowych batoników do zjedzenia. Phoebe ma rację, zabieraj się za nie. Tego nie da się zrobić od tak. Trzeba mieć specjalne podejście. Postanowiłem zbudować coś niesamowitego, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałyście. Wygląda rewelacyjnie. Będę potrzebował drabiny, żeby wejść na szczyt. Gotowe. To była ostatnia słodka cegiełka. Nawet nie proście mnie, żebym zszedł. Tu jest naprawdę fajnie. Jak chcesz. To nam pasuje. Wybacz, Denny, ale twój budynek zaraz runie. O nie, co wy zrobiłyście? Tak bardzo się starałem. Nie było innego wyjścia. Zrobiłyśmy to dla czekolady. I niczego nie żałujemy. Było warto. Kiedy jeszcze będziemy miały okazję zjeść takie słodkości? No, a to można wyrzucić. Jestem. Mam nadzieję, że nie tęskniłyście. Kręci mi się w głowie. Dobrze, że mam na sobie kask. Jesteś taki zabawny.
W końcu dostałam największą porcję. 100 gum naraz. A wy ile macie? Denny ma tylko jedną, co za ubaw. Nie wydaje mi się, żeby to było śmieszne. Spójrzcie, w opakowaniu jest więcej niż jedna guma. Świetnie! Mia, przepraszam, nie sądziłem, że cię uderzę. Dobra, zaczynam. Pokażę wam, jak się zjada gumę. Byłoby świetnie, gdybyś nie rzucał wszędzie śmieciami. Jesteś taka wredna. Czemu mnie uderzyłaś? Co ty robisz, Denny? To wygląda dziwnie. Ale jest bardzo wygodne. 2 sekundy i włożyłem wszystkie słodycze do buzi. A teraz spójrzcie, jakie balony potrafię nadmuchać. Wow, powinieneś pracować w cyrku. Mam nadzieję, że to komplement. Jeśli tak, to dziękuję, Mia. Brawo, to było wspaniałe. Teraz przyszła kolej na Mię. Wow, pozbyłaś się wszystkich opakowań jednocześnie. Ekstra! Takie sztuczki mogę zrobić z łatwością. Potrafię też zasysać gumę jak odkurzacz. Wow, jaki duży balon! Chyba najwyższa pora, żeby go przebić. Przepraszam, Mia, ale nie mogę się powstrzymać. Lepiej się schowam. Co ty zrobiłeś, Denny? Nic nie widzę. To pewnie dlatego, że guma jest na całej twojej twarzy. Chyba coś jest ze mną nie tak. Odkleiłaś sobie brwi! To straszne! Muszę je przyczepić z powrotem. Oglądanie tego nie jest zbyt przyjemne. Nie obchodzi mnie to, to twoja wina. Czas, żeby Mia popracowała szczękami. Ostrożnie, Phoebe, bo zniszczysz stół. Trochę źle obliczyłam swoje siły. Bardzo się spieszyłam, żeby zdjąć opakowania. Przepraszam. Czy ty masz gumowe usta? Jak ty tam mieścisz tyle smakołyków? Dajcie spokój, to nic takiego. Phoebe, a ty dokąd? Stój! Trzymam cię! Denny, to nic nie da. Jej balon jest za duży. Musimy ją uratować. Jest wyjście. Trzeba wystrzelić z procy i przebić balon. To dobry pomysł. Myślę, że dam radę to zrobić. No i co? Nie trafiłeś. Daj mi to. Jesteś pewna? A, mój balon pękł! Udało się, ale teraz ona spada. Postaram się ją złapać. No i znowu się nie udało. Przepraszam, starałem się jak mogłem. Dzięki, mimo wszystko.
Tylko jeden Twix? Tak mało. Cóż, to i tak lepsze niż nic. Zjem chociaż to. Wygląda na to, że ktoś jest naprawdę głodny. Auć, ostrożnie, trafiłaś mnie prosto w czoło. I zrobię to ponownie, jeśli nadal będziesz mnie męczyć. Już coś wymyśliłam. Patrzcie na to. Boję się. Odłóż tę piłę. Spokojnie. Potrzebuję jej do pokrojenia Twixa. Ostrożnie, okruchy lecą we wszystkich kierunkach. Okej, już prawie skończyłam. Teraz muszę tylko zrobić ostatnie cięcie. Dzięki temu jedzenie batoników będzie o wiele bardziej komfortowe. Pobrudziłaś nas, spójrz na to. Przepraszam, wyszło przypadkiem, nie chciałam. Zobaczcie, jak wspaniale mi wyszło. Wydaje mi się, że jest więcej czekolady. Były 2 kawałki, a teraz jest 10. Super. Chciałabym, żeby Twix się nie kończył. To niestety nieuniknione, ale wszystko ma swoje plusy. Teraz ja mogę coś przekąsić. Najpierw pozbędę się opakowań. Całkiem nieźle sobie poradziłaś. Dzięki. Teraz mogę zjeść wszystko naraz i nic mnie nie powstrzyma. Jakie dobre! Dobrze, że mam jeszcze tyle batoników. Mam pomysł. Po co ci dziecięca butelka? Moja głowa! Dlaczego ciągle rzucacie we mnie przedmiotami? Przepraszam, po prostu musiałam zrobić czekoladowe mleko. Chyba się udało. Jestem pewna, że Twix będzie z nim smakował jeszcze lepiej. O tak, to świetne połączenie. Chętnie bym spróbowała. Innym razem. Teraz moja kolej. Już wiem, co zrobić z taką ilością czekolady. Zacznę od zdmuchnięcia wszystkich opakowań. Wow, jak ty to zrobiłaś, ale super! A teraz zacznijmy budować twierdzę. Przyda mi się szpachla i jakiś słodki cement, czyli Nutella. Boże, tak ładnie pachnie. Jestem pewna, że krem będzie świetnym dodatkiem do Twixa. Zobaczcie, jak mocno trzyma moje słodkie smakołyki. Niewiele już zostało. I kończymy na samym szczycie. Super! Jaka wysoka wieża wyszła. Musimy jej spróbować. Dlaczego moja wieża się chwieje? Co wy robicie? Zaraz runie! Zatrzymajcie się natychmiast! O nie! Ojej, wygląda na to, że trzeba było jej posłuchać. Zaraz oberwiecie. Przepraszam, nie mogłyśmy się powstrzymać. Dobrze, że założyłam kask i nic mi się nie stało.
Wow, żelkowe oczy! Nie mówiłabym o swojej porcji w liczbie mnogiej. To jest tylko jedno oko. Ktoś znowu dostał najmniejszą porcję. A masz! Nie ma w tym nic zabawnego. Po prostu żartowałam. Nie trzeba było mnie bić po buzi. Odegram się na tobie. Zobaczymy, czy spodoba ci się ten dowcip. Moim zdaniem wygląda przerażająco. Pomóż mi! Co się stało? To twoje oko? To straszne. Nie mogę na to patrzeć. Przerażające, prawda? Co się dzieje? Dlaczego rzuciłaś we mnie swoją gałką oczną? Oj, chyba mój żart wymknął się spod kontroli. Pomocy, nie mogę oddychać. Najwyższy czas na śniadanie. Te czekoladowe kulki są takie dobre. O Boże, co to oko? Dobrze, że to był zwykły żart. Już zdążyłam się wystraszyć. Swoją drogą, te oczy są pyszne. Z pewnością wam się spodobają. Szkoda, że nic mi już nie zostało. Więc teraz moja kolej. Mam nadzieję, że też mi posmakują. O tak, są pyszne. Uwielbiam żelki. Ej, gdzie z tymi rękami? To moja porcja. Wszystkie oczy są moje. Jakie miękkie i słodkie, super. Tak jak lubię. Może jednak się podzielisz, skoro masz tak dużo. Tak, daj nam chociaż po jednym oczku, proszę. Przykro mi, ale nic już nie mam. Jest za późno. Czuję się troszkę dziwnie. Co się dzieje? O matko, co z moją twarzą? Wygląda na to, że ktoś zjadł za dużo żelków. Tylko jeden chips? Spójrzcie tutaj. Czy widziałyście kiedykolwiek 100 paczek chipsów? Widzę, że ktoś nie ma szczęścia. Zgadza się. Nie mogę nawet podnieść tego chipsa. Co ona kombinuje? Potrzebuję szkła powiększającego. Dzięki niemu mogę wreszcie zjeść. Hurra, udało mi się złapać chipsa. Postaram się rozciągnąć tę przyjemność jak tylko mogę. No, chyba wszystko. Tak szybko? To nawet lepiej. Teraz ja. Jaka szczelna pokrywka. Nie mogę jej zdjąć. No dalej, otwórz się. Wygląda na to, że ktoś będzie głodny. Nie ma mowy. Nie zgadzam się na to. I tak zamierzam to otworzyć. Spójrzcie, udało mi się. Po co to podrzuciłaś? Żeby wam pokazać, na co mnie stać. Wow, super. To zasługuje na brawa. Oczywiście, jestem po prostu mistrzem w jedzeniu chipsów. Oj, moja głowa. Wszystko płynie mi przed oczami.
Chyba potrzebujesz trochę więcej praktyki. Dobra, niech odpocznie, a ja tymczasem zjem swoje chipsy. Jesteśmy przyjaciółkami, pamiętasz? Podziel się ze mną. Chodzi mi o chipsy, a nie opakowania. Przepraszam, nie słyszę, co mówisz. Aj, chyba wybrałam nieodpowiedni moment. Jakie to jest dobre, nie mogę przestać. Ostrożnie, prawie znowu mnie uderzyłaś. Koniec, dłużej nie wytrzymam. Aj, to boli. Mam niesamowite szczęście. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Dobrze jej tak, dostała to, na co zasłużyła. Brokuły. Mówicie poważnie? A ja zamiast brokułów mam jakieś nasiona? Co mam z tym zrobić? Nie mam pojęcia. Dobra, po prostu to zjem. Fu, nie mogę tego przerzuć. Co zamierzasz? Myślę, że trzeba to wsadzić do doniczki. Przestań tym w nas rzucać! Wystarczy! Muszę wykopać głębszy dołek, w przeciwnym razie roślina nie wykiełkuje. Ale przez ciebie jesteśmy całe w ziemi. Moje ziarenko też. Naprawdę myślisz, że coś z tego wyjdzie? Dowiemy się już niedługo, a tymczasem jedzcie swoje porcje. Fu, to pachnie po prostu obrzydliwie. Nienawidzę warzyw. Są takie niesmaczne. Dobrze, że dostałam najmniejszą porcję. Muszę to szybko popić kolą. Dzięki temu poczuję się lepiej. O, daj mi tę puszkę. Muszę podlać moją roślinkę. Potrzebuję wilgoci. I co? To pomogło? Tak, zaczęła kiełkować. Nie do wiary, fajnie. Więc smacznego. Kurczę, wiedziałam, że to tak się skończy. Żałuję, że to wyhodowałam. Nie lubię brokułów. Niedobrze mi od samego patrzenia. Jesteś cała pokryta ziemią. Ale udało mi się. Teraz ty. Chyba wiem, jak to wszystko zjeść. Spójrzcie, tam jest jakiś ptak. Naiwne kupiły to. Łatwo je oszukać. Będę udawała, że to zjadłam, ale po prostu to wyrzucę. Myślisz, że mnie oszukasz? Nie ma mowy. Złapię to wszystko i dam ci z powrotem. Dobra, już prawie skończyłam. Został tylko jeden kawałek do zjedzenia. A co zresztą? Zebrałam wszystko specjalnie dla ciebie, nie dziękuj mi. Kurczę, wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Zostałam przyłapana. Smacznego, nie przeszkadzaj sobie.
Skittles są niesamowite. Nie wszyscy dostali duże porcje. No właśnie, ja dostałam tylko jednego cukierka. Masz pecha. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Wiem, co zrobię. Do czego potrzebny ci telefon? Zaraz się przekonasz. Po prostu powiększę trochę mojego cukierka. Wow, nie wiedziałam, że to możliwe. To nadal tylko jeden cukierek, ale za to jaki duży. Świetnie. Takiego cukierka też bym zjadła. Wasza kolej. Ja też mam świetny plan. Będę łapać słodycze ustami. Nie trafiłaś. No i dobra. Nie zwracaj na to uwagi. Nie mam zamiaru, bo wymyśliłam coś lepszego. Przestań, to moje cukierki. Sama je zjem. Od jakiego koloru zacząć? Jest ich tak dużo. Ten? A może powinnam zacząć od tego? A, wiem co robić. Co to jest? Jeszcze nie wiem co, ale ona coś kombinuje. To loteria, która powie mi, co mam robić. W środku jest pomarańczowy cukierek. Co to oznacza? Tylko jedno. Już wiem, co wybrać. Chcę pomarańczowe cukierki. I jak smakują? Dobre? Bardzo. Teraz w ogóle nie przejmuję się tym, w jakiej kolejności zjadam swoje słodycze. Więc może ja zagram swoją loterię. Wow, zobaczmy, co tu jest. Ojej, wyciągnęłaś szczęśliwą piłeczkę. Tak bardzo marzyłam o ogromnym cukierku i wreszcie moje marzenie się spełniło. Super! Spójrzcie, w środku jest dużo więcej cukierków. Podzielmy się nimi, co? To świetny pomysł, nie mam nic przeciwko, częstujcie się. Dzięki. Są pyszne. Wow, podoba mi się tu. Chcę pierwsza sprawdzić, co mam. Ojej, kinder niespodzianki. A co u ciebie? Sprawdźmy. Mam to samo. To dziwne. Zgadzam się, to trochę podejrzane. Cieszy jedno, obydwie mamy szczęście. Uwielbiam czekoladowe jajka. Uważam, że są najlepszym deserem ever. Uważaj, gdzie wyrzucasz śmieci, Suzy. Wszystkie opakowania lądują na mnie. Przepraszam, za bardzo mnie poniosło przy jedzeniu. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować.
Wow, w środku są cukierki. Muszę je jak najszybciej wsypać do ust. Boże, to jest pyszne. To idealne połączenie czekolady z czekoladą. Chcę więcej. Wow, w tym jajku są żelki. Uwielbiam to. Za każdym razem nowa miła niespodzianka. Mam nadzieję, że moje niespodzianki są jeszcze przede mną. Zobaczymy, ale póki co nie przeszkadzaj mi. Wow, czekoladowe cukierki. Niespodzianki za każdym razem są coraz fajniejsze. Co tak patrzysz? Zajmij się swoimi jajkami. Masz rację, najwyższy czas to zrobić. Fu, co to jest? Prawdziwe surowe jajko. Nie spodziewałam się tego. Myślisz, że to wszystko? Nie ma mowy, zjadaj do końca. Mam nadzieję, że tu jest coś innego. Nie chciałabym tego przeżywać ponownie. O nie, znowu, to obrzydliwe. Co za ohyda, nienawidzę jajek. Ktoś tu miał niezłego pecha. Spójrz, mam nową partię cukierków. Fajnie, co? Przy okazji mam pomysł. Można je podrzucać i łapać ustami w locie. To bardzo wygodne. Poczęstuj mnie. To bolało. Mogłaś po prostu powiedzieć nie. Przestań się ze mną drażnić, to nie jest śmieszne. Chyba wiem, jak odegrać się na Suzy. Muszę podrzucić jej prawdziwe jajko. Widzę zazdrość w twoich oczach. Najwyższy czas, żebyś się z tym pogodziła. Co to? W ogóle nie przypomina czekolady. Fu, to obrzydliwe. Wiem, że ty to ustawiłaś. Dlaczego mnie oplułaś, Suzy? To nie wszystko, częstuj się. Wiesz, nie mam nic przeciwko. Mam genialny plan. Uważam, że ten strój świetnie mi pasuje. Nie wiem, co ty kombinujesz. Mam zamiar zrobić pyszne jajka sadzone. Takie, że będziesz mi zazdrościć. Co za aromat. Wspaniale. Odejdź, Suzy, nie podzielę się. Nie wiedziałam, że potrafisz tak dobrze gotować. Obawiam się, że nigdy nie będziesz mogła spróbować, bo ci w tym przeszkodzę. Co ty robisz, Suzy? O nie, jajka spadły mi prosto na głowę. Nadchodzą nowe porcje. Sprawdźmy, kto zacznie. Hurra, ja! Wow, to butelka coli. Masz szczęście, zobaczmy, co ja mam. Też kola, ale super. Wydaje mi się, że jedna z tych butelek jest czekoladowa. Jakie to dziwne, nie mogę jej otworzyć. Może spróbuję zębami. Ojej, to czekolada. Szczęściara ze mnie. Ekstra, może ja też mam czekoladową butelkę. Nie, to zwykła kola, ale to nie znaczy, że jest mniej pyszna. Zastanawiam się, czy jest coś w środku tej butelki? Naprawdę jest pusta?
Tak, leje się z niej czekolada. To jest dokładnie to, o czym marzyłam. Smakuje niewiarygodnie. Nie mogę przestać. Szkoda, że wszystko co dobre tak szybko się kończy. Szkoda, że się nie widzisz, Suzy. Powinnaś umyć twarz. Wow, wciąż mam na sobie tak dużo czekolady. Mogę to wszystko zjeść. Co ty robisz? To obrzydliwe. Nie obchodzi mnie to. Najważniejsze, że dobrze smakuje. Kurczę, nie mogę dosięgnąć nosa. Tak lepiej. Brawo! Zupełnie zapomniałam o butelce. Przecież też można ją zjeść, bo jest z czekolady. Dokładnie, to jest naprawdę dobre. Nie zatrzymam się, dopóki nie skończę. Zostaw mi chociaż kawałek. Chcę spróbować. Już mi ślinka leci. Czego chcesz? Nawet nie proś, żebym się podzieliła. To na mnie nie działa. Ale jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, na szczęście mam jeszcze kolę. Myślę, że możesz się ze mną podzielić. Masz rację, czemu nie? Spójrz, tu coś jest. Gdzie? Właśnie tutaj, głuptasie. Oszukałam cię, Suzy, a ty mi uwierzyłaś. To nie fair, nie wolno tak robić. Myślisz, że pozwolę ci się z tego wywinąć? Nie ma mowy. Mam przy sobie trochę mentosów. Myślę, że się przydadzą. Wszyscy wiemy, co się stanie, gdy wrzucę je do coli. Ojej, patrz, tam coś jest. Tylko się skup, mam coś ważnego do zrobienia. Wszystko gotowe. Nic nie widzę. Co się dzieje? Dlaczego kola tryska mi prosto w twarz? O nie! Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Kontynuujmy. Bardzo chętnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to przecież chili. Też się tego nie spodziewałam. Zaczynasz. Nie ma mowy, tym razem mnie nie oszukasz. Odmawiam jedzenia tego, więc życzę powodzenia. Dobrze, skoro tak bardzo nalegasz, to ja zacznę. Ojej, to smakuje tak dobrze. To czekolada. Szczęściara ze mnie. Niepotrzebnie się bałam. Chwileczkę, więc ja mam prawdziwą papryczkę? Tylko nie to. Szkoda, że nie mogę się z tobą podzielić. Za mała porcja. No cóż, został ostatni kęs. To było pyszne. Teraz twoja kolej. Ale ja się boję. Nienawidzę ostrego. Dlaczego rzuciłaś we mnie swoją papryczką? Chciałam cię tylko troszkę przestraszyć. Już wystarczająco się boję, nie każ mi tego jeść. Przestań się nad sobą użalać, nie przeciągaj. Zaczynaj. Masz rację, lepiej to szybko załatwić. Życz mi powodzenia. Ojej, to wcale nie jest takie ostre. Nawet mi się podoba.
Gotowe. Ostrożnie, trafiłaś mi prosto w czoło. O nie, czuję ostrość. Chyba ktoś pospieszył się z wyciągnięciem wniosków. Myślę, że trzeba dodać więcej ognia. Masz, napij się. Dzięki. Przyda mi się woda. O nie, to tabasco! Znowu mnie oszukałaś. Pomocy! Wyruszam w kosmos. Ojej, jak tu pięknie. Ale troszkę dziwnie się czuję. Miłego lotu, Suzy. Tylko nie to! Ja spadam! Ratunku! Dosłownie zwaliłaś mnie z nóg. Przepraszam, to było przypadkiem.